Przed naszym spotkaniem pozwoliłem sobie wysłać do wszystkich Państwa taką informację z prośbą o zgłaszanie ewentualnych tematów. Zgłoszony został jeden temat i od niego zaczniemy. A ten temat to stanowisko konwentu w sprawie porozumienia międzygminnego dotyczącego odpadów komunalnych na terenie powiatu mińskiego. I w związku z tym tematem i stanowiskiem konwentu gościmy dzisiaj przedstawicieli dwóch firm. EKO SAM BIS reprezentuje pan prezes Aleksander Czajkowski ze współpracownikami i firmę USKO Mława, prezes Janusz Arendt. Witam panów serdecznie i poproszę, jak będziemy ten temat realizować, a ewentualnie przedstawienie waszych najbliższych współpracowników, z którymi przyjechaliście. AED plus Ty równa się życie, propagowanie idei defibrylacji AED w przestrzeni publicznej. Ten temat rozpoczęliśmy już w związku z obchodami Dni Powiatu, prezentację i filmu takiego reklamującego samą ideę. I uznałem, że idea jest na tyle warta zainteresowania, że poprosiłem na dzisiejsze spotkanie przedstawicieli dwóch firm, które zaprezentowałyby nam tematykę. I tak witam panią Dorotę Pisarczyk z firmy Emermed i pana Mirosława Habina, dyrektora handlowego z firmy Paramedica Polska. Państwo zajmują się tym w szczegółach i też poproszę o krótką prezentację za zachęcenie. Tak jak powiedziałem, w moim przekonaniu idea jest bardzo słuszna, bardzo ważna.
Model produkcyjny USKOM polega na zaawansowanym przetwarzaniu odpadów i produkcji paliwa alternatywnego RDF. Instalacje MBP USKOM mogą przerabiać zarówno zmieszane odpady komunalne, jak i odpady częściowo przesortowane.
To urządzenie, które mamy w tej chwili, to jest dokładnie takie samo urządzenie, jakie miałoby się znaleźć w tych punktach. To nie jest żadna wersja demonstracyjna, to jest dokładnie urządzenie kliniczne. W tej chwili jest schowane w skrzynce, która jest wyposażona w centralkę alarmową i jednocześnie tutaj akurat w tym momencie z tyłu jest schowany moduł GSM, czyli takie urządzenie, które właśnie będzie wysyłało SMS-a o tym, że skrzynka została otwarta. Proszę się nie przerazić alarmu, bo jest ustawiony na dosyć głośny dźwięk.
Tysiące osób co miesiąc w miejscach publicznych umiera na, a właściwie może inaczej, doznaje nagłego zatrzymania krążenia. To nie tylko problemy sercowe, chociaż 70% ma podłoże kardiologiczne. Siedlce przystąpiły do takiego programu i między innymi rozpoczęły wyposażanie budynków użyteczności publicznej w defibrylatory półautomatyczne. Jest to akcja, która się zaczęła i trwa i rozwija się coraz bardziej dynamicznie.